Shabbat Shalom. Cieszę się, że znowu możemy razem studiować Słowo Boże. Dzisiaj znowu wracamy do trzeciej Księgi Mojżeszowej, tym razem do, do osiemnastego jej rozdziału. A zaczyna się ona takimi słowami. Przekaż synom Izraela i powiedz im: ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Nie postępujcie według zwyczajów, jakie panowały w Egipcie, gdzie mieszkaliście. Nie postępujcie też według zwyczajów panujących w Kanaanie, do którego was prowadzę. Nie kierujcie się tamtejszymi zasadami. Przestrzegajcie raczej moich praw i ustaw i według nich postępujcie. Ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Przestrzegajcie zatem moich ustaw i praw. Człowiek, który je stosuje, będzie żył dzięki nim. Ja jestem Pan. W naszym życiu, to jest w życiu wierzącego człowieka, wiara jest tym fundamentem, w oparciu o który podchodzimy do życia. Jest powodem, dla którego robimy to, co robimy, mówimy to, co mówimy, myślimy to, co myślimy i pewnie można byłoby to bardzo dużo czasowników wstawić. Pewnie jednego na pewno tutaj brakuje. Idziemy tam, gdzie idziemy. No i gdyby to była zawsze prawda, byłoby oczywiście cudownie, byłoby idealnie, ale dobrze wiemy, że może nie jest to bardzo rzadko, ale no, wolelibyśmy, żeby było częściej niż, niż to jest tak naprawdę. No, teoretycznie tak powinno być zawsze i teoretycznie staramy się też, żeby tak zawsze było. No, przynajmniej w, w teorii. W liście do Hebrajczyków napisane jest, że to jest jedenasty rozdział, szósty werset tego listu. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Przystępujący bowiem do Boga musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Wierzący musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. No i wydaje mi się, że to trzeba bardzo dobrze zrozumieć, bo wiara okazuje się, że nie jest czymś, nie jest jakąś świadomością w, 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 w jakiś byt, który jest ponad nami, rządzi światem i wszechświatem. Wielu tak powie, że a tak, wierzę, że jest jakaś siła wyższa, ale tu nie o to chodzi. Wierzący musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Bo jeśli uwierzysz, że Bóg jest, to powinno zmienić cały twój świat, cały, cały twój światopogląd i wszystko, co w nim jest. Jeśli uwierzysz, że Bóg jest, to znaczy, że w tym samym momencie uznajesz Jego absolutny autorytet nad wszystkim. To zmienia wszystko i powoduje, że chcesz odkryć Jego wolę dla swojego życia. W tych początkowych wersetach osiemnastego rozdziału trzeciej Księgi Mojżeszowej Bóg podaje właściwie jeden, jedyny powód, w oparciu o który człowiek powinien przestrzegać Jego prawa i żyć przez nie. Tym powodem jest jedno zdanie. Bo ja jestem Bogiem. Bo jam jest Pan. Nazywacie mnie nauczycielem i Panem, mówił Jezus do swoich uczniów podczas ostatniej wieczerzy. Mówi, dobrze czynicie, bo ja nim jestem, ja jestem. Ale błogosławieni będziecie, jeśli podobnie czynić będziecie. Parafrazując troszeczkę jego słowa, możemy je zrozumieć w ten sposób. Nazywacie mnie Panem, więc róbcie to, co wam powiedziałem. Pytanie, czy będziemy tego chcieli. Pozostaje więc nam odkryć, co, co to znaczy szukać Jego woli, szczególnie, że najwyraźniej wiąże się to z wynagrodzeniem, z jakąś nagrodą, jak to pisał autor listu do Hebrajczyków. Oczywiście, kiedy mówimy o szukaniu Boga, od razu musi, musi nas to prowadzić do, do Jego słowa. No ale tak zastanówmy się, czy znajdziemy Go przez drobiazgowe studiowanie Słowa Bożego, czy o to tutaj chodzi. I myślę, że to bardzo dobrze, kiedy chcemy poznać to Słowo i myślę, że im więcej, tym lepiej. Zresztą do takiego też studiowania Słowa Bożego zachęcam, do takiego drobiazgowego, do, do wpatrywania się też w Słowo, w historię, w kulturę, ale przede wszystkim też w poznanie tego autora i tego, w jaki sposób on wyrażał poprzez słowa swój światopogląd. To niezwykle ważne, a często jest zapominane przy budowaniu kontekstu, przy interpretacji.
Ale pewnie wiemy, że w czasach Jezusa nie brakowało takich, którzy to Słowo Boże znali bardzo dobrze. Możliwe, że w takim stopniu, w jakim nam nigdy nie będzie dane je poznać. No i wiemy, że ta wiedza nie pomogła im w dostrzeżeniu tego, co najważniejsze. Nawet jeden z tych największych nauczycieli kiedyś zaprosił Jezusa do siebie na kolację szabatową. Ten Mesjasz siedział obok niego. Ten człowiek, który znał wszystkie przykazania, wszystkie teksty, wszystkie przewidywania, proroctwa dotyczące tego Mesjasza, nie odkrył w tym, który siedział obok niego, że ten, na którego on czekał przez całe życie, ten, na którego czekał cały Izrael przez całą swoją historię od Abrahama, siedzi obok niego. To jego wielkie poznanie za wiele mu nie pomogło. No ale może znajdziemy go, albo y, pomoże nam to w szukaniu Boga w sposób, w jaki praktykujemy swoją religijność. A może to, w jaki sposób praktykujemy swoją duchowość, pomoże nam odszukać Boga. A może poszukiwanie Boga jest nierozerwalne z wiarą. My dzisiaj jesteśmy bardziej przyzwyczajeni do łączenia wiary z łaską i wolnością niż z czymś, co powinniśmy czynić. Dlatego słowa Księgi Kapłańskiej, które mówią o czynach, postępowaniu i przestrzeganiu, rodzi w nas poczucie takiego małego dyskomfortu poznawczego. Czy tak nie jest czasami? Jeden z ostatnich, jedne z ostatnich słów Jezusa do wierzących brzmiały tak. Oczywiście zapisane są w Księdze Objawienia. To jest dwudziesty drugi rozdział od jedenastego wersetu. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość, a kto brudny, niech nadal się brudzi, lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca. Oto przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, by oddać każdemu według jego uczynku. No na podstawie tych słów możemy jasno powiedzieć, i to z pełną świadomością, że Jezus nigdy nie studiował teologii. I pewnie należałoby go poprawić, ale e, niestety w tej ostatniej księdze Jezus bardzo stanowczo zabronił czegokolwiek zmieniać. Oczywiście było w historii Kościoła wielu takich, którzy próbowali o tą ostatnią księgę Biblii troszeczkę wykasować z kanonu biblijnego. No na szczęście nie starczyło im na tyle odwagi, żeby to zrobić. Jezus wcześniej zresztą powiedział bardzo podobne słowa, zapisane są w Ewangelii Mateusza w szesnastym wersecie, w rozdziale dwudziestym siódmym wersecie. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków Jego. Najwyraźniej jego koncepcja wiary zawiera również uczynki. Brat pański zresztą, Jakub, dodał nawet, że wiara, w której nie ma uczynków, nie jest wiarą, która zbawia. Także wygląda na to, że w biblijnej wierze jest całkiem spore miejsce na uczynki, a biblijna wiara tłumaczy nie tylko podstawę naszego usprawiedliwienia, ale również dlaczego robię to, co robię. Uczynki od razu budzą w nas konkretne skojarzenia, no ale na szczęście nie musimy zgadywać albo domyślać się, o jakie uczynki tutaj Jezusowi chodziło, o jakie uczynki mu chodziło, za które będzie wynagradzać. No więc czy Jezusowi chodziło o konkretne religijne prawo? Czy Bóg, mówiąc przepisów moich i praw moich przestrzegajcie, człowiek, który je wykonuje, żyje przez nie, miał na myśli jakieś konkretne przykazania dotyczące sposobu praktykowania pobożności? Jeszua mówił, zapisane jest to w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale, mówił: daliście mi jeść, daliście mi pić, przyjęliście mnie, przyodzialiście mnie, odwiedziliście mnie, przychodziliście do mnie. I myślę, że jest to wspaniała i cudowna rzecz w czynieniu. Te uczynki po- polegają przede wszystkim na dostrzeżeniu drugiej osoby i troska o tego człowieka. Ale moi, dro- moi drodzy, to jest właśnie prawo. O tym mówi prawo. Całe prawo zawiera się w tym jednym przykazaniu. Będziesz miłował Boga swego, z całego serca swego i z całej duszy swojej i podobne temu bliźniego swego jak siebie samego. To jest prawo. Czyli czynimy nie ze względu na siebie, nie ze względu na swoje zdanie, na swoją rację, swoje poznanie, swoją wiedzę, swoją świętość, ale ze względu na drugą osobę. To jest wypełnienie królewskiego prawa, prawa miłości. A do tego potrzebujemy oczu. A może inaczej, do tego potrzebujemy chcieć widzieć i umieć widzieć. A to jest już zdolność, której bardzo trudno samemu się nauczyć. Tu potrzeba już troszeczkę innej, innej siły, innej wrażliwości, żeby takie rzeczy dostrzec. No niestety najwięcej dzisiaj jest takich, którzy są spragnieni, ale relacji i którzy są głodni, ale drugiego człowieka. I moi drodzy, samotny raczej nie powie ci, że jest samotny. Musisz to zobaczyć, musisz to dostrzec, musisz to chcieć widzieć.
Tego typu życie zdecydowanie różni się od postawy całego egoistycznego świata i Bóg chciał, aby Jego lud był inny na wszystkich poziomach, zaczynając od serca, a kończąc na tym, co na zewnątrz. siedemnasty rozdział, który studiowaliśmy tydzień temu, zwrócił nam uwagę na to, co z zewnątrz wprowadzamy do naszego wnętrza, w sensie co spożywamy w kontekście krwi, ale również w kontekście spożywania tego, co było ofiarowane obcym bóstwom. Oczywiście dzisiaj nikt nie ofiaruje cielaka Balowi albo Zeusowi, nikt nie wiąże hamburgera z McDonalda z jakąkolwiek formą religijności. No ale szczególnie w kontekście tego, co wpływa na naszą świadomość, rzeczy, które w pewnym sensie spożywamy, jest nieograniczenie dużo. Jednym z nich jest intymność w sensie seksualności, co też zauważyli pierwsi liderzy Kościoła i zwrócili nam na to uwagę w swoim liście. A mówię to o tym dlatego, że właśnie ten temat seksualności, moralności seksualnej jest treścią osiemnastego rozdziału trzeciej Księgi Mojżeszowej. Dzisiaj nie trudno nie zauważyć, że żyjemy w społeczeństwie nasyconym seksem. I co jest zdumiewające, bo tak mi się wydaje, że naprawdę się wierzy, że ludzie mogą naruszać standardy moralne i uniknąć późniejszych konsekwencji. Przykładem tego jest między innymi wpływ erotyki i pornografii na seksualne myślenie, na uczucia i zachowania, czy wreszcie wpływ na procesy myślowe. Badania, które są przeprowadzane na młodych, na młodych ludziach, na młodych, na młodzieńcach, na młodych dziewczynach, które miały z tym problem, czy mają z tym problem, no są niestety bezwzględne. Te, te zniszczenia, które te rzeczy powodują w, w mózgach tych młodych ludzi, są, yy, są niestety straszne, są niestety bardzo duże. Jest kilka powodów, dla których Pan daje jasne instrukcje, instrukcje dotyczące osobistej higieny seksualnej, tej moralności seksualnej w kontekście przede wszystkim małżeństwa. Po pierwsze, jak to jest ze wszystkim, Bóg mówi, no, bo ja jestem Panem. I trzy razy w tym fragmencie Bóg powiedział, ja jestem Pan.
Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy do standardów, które posiadamy, ale tak jak my potrzebujemy więcej, Izrael też potrzebował trochę więcej wyjaśnień. No więc Pan ostrzegł Izraela, aby nie oglądał się wstecz, nie naśladował grzechów z czasów niewoli w Egipcie, ale też żeby nie naśladował tego, co było wokół nich wolności. Myślę, że Kościół, my wierzący dzisiaj w Jezusa ludzie, musimy zachować to samo stanowisko. Takie samo stanowisko miał apostoł Paweł i zawiera, zawierał to stanowisko w kilku listach, między innymi w liście do Koryntian, ale też w liście do Efezjan w piątym rozdziale, w liście do Kolosan w trzecim rozdziale i pewnie też w innych miejscach. Do Koryntu Paweł pisał takie słowa: nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo to co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością, albo jakaż społeczność między światłością a ciemnością. A wszystko to w sposób niezwykle szczególny odnosi się do małżeństwa i rodziny, bo relacje rodzinne, jak wszystko inne, znajduje się w obrębie Bożych zasad, a może nawet więcej. Boża, Boża rodzina albo rodzina wierzących ludzi znajduje się w obrębie szczególnych Bożych zasad. Bo rodzina i małżeństwo jest miejscem narodzin dzieci Bożych. To pierwsza szkoła i ogólne źródło rozwoju świadomości i charakteru człowieka. Dla każdego z nas ten osobisty dom, ten prywatny dom, to miejsce, które powinno być dla nas tą przystanią bezpieczeństwa, jest najważniejsze, najważniejsze w życiu. Dlatego, że jest najważniejsze. Wszelkie wyrządzone nam krzywdy w domu albo przez bliskich zostają z nami na całe życie. Możemy z tym walczyć, możemy to wyleczyć, możemy to przepracować, ale blizny zostają i czasami te rany odzywają się w naszym życiu w nieoczekiwanych momentach. Przez nadanie dziesiątek zakazów i nakazów, właśnie pewnie dlatego, Bóg na tysiąc sposobów odnawia obowiązek miłości i odświeża także małżeństwo na tysiąc sposobów poprzez miłość. I w ten sposób miłość seksualna uświęcona przez prawo nabiera tutaj godności. Tej godności tak naprawdę bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy odkryć źródło naszego szczęścia, źródło naszej wartości poza, poza, poza nas, poza ten obręb świata wokół, znajdującego się wokół nas. No i niestety, kiedy ideał życia zgodnego z Bożym prawem zawodzi, no uwydatnia się wszystko to, co jest złe, ta bezbożna nagość i ohyda stosunków seksualnych, coś, co nie było zamierzone od samego początku.
No i moi drodzy, małżeństwo wierzących powinno być dla świata świadectwem miłości, jaką Chrystus ma dla swojego Kościoła. Ale jeśli to małżeństwo nie jest czyste i wierne, świadectwo to zostaje zanieczyszczone. Jeśli mężowie i żony nie mogą kochać się wzajemnie, tak jak Chrystus kocha Kościół, przesłanie Ewangelii zostaje zakłócone, także przestaje być świadectwem, a małżeństwo i rodzina jest największym świadectwem Bożej miłości. Takie małżeństwo, taka rodzina przestaje być prawdziwe. Posłuszeństwo przykazaniom Bożym daje życie, jak to czytaliśmy. Inni pisarze biblijni często cytowali ten werset. I dobrze wiemy, że usprawiedliwienie jest całkowicie przez wiarę. Łaska Boża udzielona jest nam na podstawie wiary. I bar- też bardzo dobrze, żebyśmy nie mylili tej kolejności. Łaskę otrzymujemy na podstawie wiary, nie odwrotnie. Jednak wiara to również nasze posłuszeństwo woli Bożej objawionej w Słowie Bożym. Jest to podstawą społeczności z Bogiem i cieszenia się obfitym życiem, które On chce, abyśmy mieli. Moi drodzy, Bóg chce, żebyśmy mieli życie pełne obfitości. Zresztą to są słowa Jezusa. Kto przychodzi do mnie, temu dam życie i to życie w pełni. Możemy jednak wybrać inaczej. Mamy takie prawo. Jest to prawo dane nam również od Boga. Człowiek ma prawo wybrać, ale niestety nie ma prawa nie wybierać. Każdy wybór niesie za sobą konsekwencje. I druga część tego rozdziału mówi o konsekwencjach tych wybor- złych wyborów. Możesz wybrać, aby żyć, możesz też inaczej. Masz takie prawo. Biblia podpowiada nam, jak mądrze żyć i dobrze żyć. A my, odnosząc je do własnego życia, mamy szansę wybrać dobrą drogę. Jak jest napisane, słowo to bowiem jest bardzo blisko Ciebie, w Twych ustach i w Twoim sercu, byś je mógł wypełnić. Sięgajmy więc po nie na co dzień. Shabbat shalom.